Jakby ktoś nie wiedział, to w ten sposób łatwo i szybko się ściąga naklejki. Ale zajmuje to trochę czasu. Trzeba chwycić za róg. Jak słabo idzie, to trzeba lepiej podgrzać. No i schodzi. Najtrudniejsze do zerwania są te z antykradzieżowe. Później niestety zostaje warstwa kleju na opakowaniu. Ale lepsze to niż nic. Pokażę jeszcze na... No, tu będzie skomplikowane, bo jest kilka warstw. Dobrze zagrzałem. Chwytam za róg. Może pójdą obie naraz. Nie. I się ciągnie. I ciach. I ciach. Przydają się do tego dwie ręce. No, ja drugą trzymam kamerę, więc co mam poradzić. I ciach. I jeszcze tak kilka mi zostało.